Spotkanie odbywało się, poczekajcie, poszukam tutaj, bo mam to w internecie, bo nie było to POSK, czyli <coughs> Polskie Centrum w Londynie, polonijne, takie duże, z salą na 400 osób. Była sala jakiegoś muzeum. Czemu się spotkał w muzeum? No, bezpieczniej, Polonia by nie przyszła. <clears throat> Słuchajcie, spotkał się w National Army Museum. Nie został oficjalnie w prasowych komunikatach powiedziano, ile ludzi było, ale kto był, już napisano. Więc byli ci, którzy zostali odznaczeni przez prezydenta, oficjalna delegacja prezydenta i, żeby jeszcze zapełnić puste miejsca, gospodarze obiektu, w którym się to odbywało, czyli po prostu kwiat Polonii, czyli dyrekcja Muzeum Wojskowego Brytyjskiego, ludzie do odznaczenia i ludzie odznaczający, czyli to wielkie spotkanie z Polonią.